Mam tutaj listę potencjalnych gier do nagrania na najbliższej giełdzie komputerowej. No, trzeba coś wybrać, żeby nie nadszarpnąć budżetu kieszonkowego. Co my tutaj mamy? Syndicate, X-Wing, Alone dwa, Space Quest pięć, Lands of Lore i Return of the Phantom. Czy to ostatnie jest coś warte? Ta przygodówka nigdy nie była towarem pierwszej potrzeby, a raczej nagrania na naszych giełdach. Z tego gatunku wybierało się przeważnie bardziej znane, dobrze rokujące produkcje, szczególnie te z logo Sierry albo LucasArtsu. Natomiast wydawca gry, czyli Microprose, kojarzył się przede wszystkim z symulatorami oraz strategiami. Co więc wyszło z tego ich skoku w bok? Postaram się na to odpowiedzieć w tym materiale. Upiór w operze, klasyczna powieść francuskiego pisarza Gastona Leroux, napisana na początku dwudziestego wieku, przedstawiała losy Eryka, człowieka wielu talentów, przede wszystkim znakomitego architekta i kompozytora. Postać błyskotliwego twórcy skrywała wiele tajemnic, a jego zdeformowana twarz potęgowała wrażenie obcowania z szalonym geniuszem. Eryk stronił od innych ludzi, zaszywając się w podziemiach paryskiej opery, którą zresztą sam zaprojektował. Samotność i wyobcowanie były dla niego codziennością, dopóki na scenie nie pojawiła się młoda sopranistka Christine Daaé. Oszpecony kompozytor zakochał się w niej bez pamięci, niestety i bez wzajemności. Typowa historia niespełnionej miłości. Powieść Upiór w operze doczekała się wielu inscenizacji oraz ekranizacji, z czego na szczególną uwagę zasługuje film z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. Dziś prawdziwa klasyka gatunku kina grozy, ze świetnie odegraną rolą Lona Chaneya, wcielającego się w postać Eryka, noszącego pieczołowicie przygotowaną charakteryzację twarzy, wzbudzającą niepokój wśród widzów tego niemego seansu. Jeśli chodzi o gry, to powieść nie była przenoszona na ekrany komputerów aż do momentu premiery omawianego dziś tytułu. Zresztą nie jest to wierna adaptacja, a raczej mocna inspiracja, o czym za chwilę.
Skąd w ogóle wziął się pomysł na akurat taką produkcję? Z początkiem lat dziewięćdziesiątych Microprose miało już mocno wyrobioną markę solidnego dostawcy poważnych gier, wśród których dominowały symulatory lotnicze. Można powiedzieć, że brylowali w tytułach, gdzie liczyło się coś więcej niż sprawne machanie joystickiem. W pewnym momencie zarząd firmy stwierdził, że wypadałoby poszerzyć portfolio o nowy gatunek. W końcu rozgrywka wymagała przede wszystkim zaangażowania szarych komórek. Wejście w nowy rodzaj gier wymagało posiadania silnika, który napędzałby kolejne produkcje. Wczesne lata dziewięćdziesiąte to czasy, kiedy na rynku nie było do kupienia gotowych narzędzi, więc każda firma opierała się na własnych rozwiązaniach. LucasArts miał swój SCUMM, Sierra rozwijała S C I, a Microprose opracowało M E D S, skrót oznaczający Microprose Adventure Development System. Po raz pierwszy użyto go w grze Rex Nebular z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Interfejs widoczny na ekranie był inspirowany produkcjami LucasArtsu. W dolnym panelu po lewej stronie umieszczono komendy do wydawania poleceń naszemu bohaterowi. Od razu można było poczuć się jak w domu, ponieważ czynności Open, Give, Look czy Talk występowały wcześniej w Monkey Island czy Maniac Mansion, więc zestaw był iście przygodówkowo klasyczny. Twórcy Upiora nie tylko inspirowali się konkurencją, ale też wprowadzili swoje rozwiązanie ułatwiające rozgrywkę. Przedmioty niesione w kieszeni miały swoją osobną kolumnę z wyszczególnionymi komendami. Ograniczały się one do garstki konkretnych poleceń, co przyspieszało decyzję, co można zrobić z danym przedmiotem. Skoro silnik gry był gotowy, to można było zabrać się za fabułę. Wprawdzie książka stanowiła w zasadzie gotowy materiał na scenariusz, to zdecydowano, że posłuży za bazę dla nieco innej historii. Zatrudniono pisarza Raymonda Bensona, żeby przygotował cały skrypt fabularny, łącznie z postaciami i dialogami. Zatem fabuła rozpoczyna się w dniu obecnym, czyli biorąc pod uwagę moment wydania gry w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Podczas premiery nowego spektaklu w paryskiej operze dochodzi do strasznej tragedii. Wielki żyrandol spada nagle na publiczność, zabijając i raniąc wiele osób. Nie wygląda to na nieszczęśliwy wypadek, a raczej na zaplanowane działanie. Na miejsce zostaje wezwany inspektor Raoul Montan, w którego postać się wcielamy, celem zbadania miejsca potencjalnej zbrodni.
I tak już napiętą sytuację potęguje śmierć gwiazdy opery Christine Florent, której ciało z ciętymi ranami zostaje znalezione w jej garderobie. Szybko pojawia się trop tajemniczego ducha z opery, który zdaje się stać za tymi wydarzeniami. Sprawy przyspieszają. Inspektor Raoul ściga podejrzaną postać po technicznym rusztowaniu, po czym zostaje zepchnięty, spada z wysokości na scenę i następuje gwałtowny zwrot akcji. Nasz protagonista budzi się w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym. Odkrywa, że pomimo solidnego przyglebienia wszystko z nim w porządku, a otaczający go świat jest jak najbardziej realny. Przy okazji ludzie dookoła zwracają się do niego hrabio Raoul de Chagny, niczym do bohatera powieści Upiór w operze. Tak jakby historia z kart książki stała się obowiązującą rzeczywistością. A skoro tak, to na wirtualnej scenie pojawiają się wschodząca gwiazda Christine D, operowa diva Carlotta czy opryskliwa bileterka Madame Giry. Rzecz jasna, z drugiego rzędu z ukrycia wydarzeniom przygląda się sam Eryk, który przyjmuje postać tytułowego upiora. Cała akcja gry toczy się w paryskiej operze wzorowanej na budynku opery Garniera. Ten zjawiskowy gmach został wybudowany w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku jako naczelny przykład stylu eklektycznego. Łączył w sobie elegancję architektury renesansu z barokowym przepychem. Już same elewacje uginały się pod ciężarem wyrafinowanych dekoracyjnych elementów, ale dopiero wnętrze powalało przepychem. Rozmach było widać dosłownie na każdym kroku. Od reprezentacyjnego holu, przez klatkę schodową, po wielką salę z widownią. Wydaje się, że zadbano o każdy detal, tak żeby przyjemnie łechtać zmysły gości opery. Autorzy gry osobiście zwiedzali ten reprezentacyjny budynek, żeby poczuć ducha epoki. Zaglądali do kolejnych pomieszczeń, poznając, w jaki sposób na co dzień funkcjonuje taki obiekt. Przy okazji fotografowali co tylko się dało, żeby mieć inspirację przy tworzeniu lokacji. Tym samym na monitorach oglądamy zarówno wyszukany hol, przestronną scenę z widownią, łącznie z okazałym żyrandolem, a także te mniej szykowne części opery, jak zaplecze i magazyny.
Z rozdzielczości trzysta dwadzieścia na dwieście pikseli wyciśnięto ile się da. Wprawdzie w takim trybie trudno było pokazać drobne detale, jednak odbiór całości jest pozytywny. Do tego nie żałowano klatek animacji. Postacie ruszają się bardzo płynnie. Każda, nawet najmniejsza czynność ma swoją animację. Widać nawet takie szczegóły jak odpowiednio falujące fryzury i suknie tancerek. Trzeba przyznać, że na tym polu Return of the Phantom wypadł lepiej niż większość przygodówek z początku lat dziewięćdziesiątych. Szkoda tylko, że nasz bohater dość flegmatycznie stawia kolejne kroki, co może budzić w grających irytację. Przekłada się to na sztuczne przedłużanie długości gry. Nie pomaga też fakt, że poruszamy się tylko i wyłącznie w obrębie pomieszczeń paryskiej opery, ewentualnie po jej podziemiach, błądząc po klaustrofobicznym labiryncie. Przez to odwiedzamy po kilka razy te same pokoje i korytarze, co zwyczajnie nuży. Brakuje jakiejś odmiany, wyjścia w plener, czy choćby krótkiego krzątania się po innych miejscówkach. Co do inspektora Raula, to nie ma on charyzmy Indiany Jonesa, ani nie rzuca ciętym dowcipem jak Guybrush Threepwood. Daleko mu też do rzutkiego kolegi po fachu, policjanta Sonny'ego Bondsa z Police Quest. Ot, taki sztywniak bez wyrazu. Dobrze, że przynajmniej ma gadane. W grze dialogi stanowią bardzo ważny element, ponieważ budują całą historię i pozwalają zrozumieć zawiłości fabuły. Wypadało więc czytać długie wywody naszego bohatera i jego rozmówców. Ta przygodówka stała dialogami, więc fani gatunku mogli się czuć dopieszczeni. W wersji na kompakcie wszystkie wypowiedzi były nagrane przez aktorów, jednak techniczna jakość audio była fatalna. Głosy brzmiały jak zarejestrowane z głębokiej studni. Już lepiej było słuchać samej ścieżki dźwiękowej, bo ta przynajmniej pasowała do nastroju gry. Tak jak wspomniałem na początku, Return of the Phantom nie przebił się szerzej na rynku, został takim średniakiem. Pomimo to oryginalne wydanie w ciężkich czasach piractwa trafiło na nasz rynek za sprawą firmy I P S. Dystrybutor sprowadzał do nas każdy nowy produkt Microprose, więc w końcu przyszła pora i na upiora. Zawartość Big Boxa nie odbiegała od innych tytułów wystawianych na nasze sklepowe półki. W tamtym czasie oznaczało to mniej więcej tyle, że trafiła tam przetłumaczona instrukcja oraz dyskietki z logiem polskiego dystrybutora.
Zarówno napisy na pudełku, jak i sama gra pozostały w języku angielskim. Instrukcja nie zawierała opisu przejścia, a jedynie kilka podpowiedzi, jak poradzić sobie na starcie. Dlatego tajemnicę upiora z opery rozgryzało się samemu, albo z pomocą solucji w jednym z miesięczników. W trzecim numerze Secret Service dostaliśmy skondensowane rozwiązanie od A do Z, pisane drobną czcionką i otoczone małymi screenami. Czytało się to nie najwygodniej, ale tekst spełniał swoją rolę. Był bardzo pomocny. Druga solucja znalazła się w Computer Studio pod koniec dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Znowu kłania się opóźnienie naszej prasy w stosunku do momentu premiery gry. Tutaj było tylko sześć miesięcy w plecy. Return of the Phantom został tytułem z okładki i dostał cztery strony recenzji połączonej z dokładnym opisem przejścia. Co ciekawe, tekst przygotowała Patrycja Wardzała, pierwsza pani redaktor od gier, jaka pojawiła się w polskiej prasie komputerowej. Ludzie z Microprose chwalili się, że przejście gry to około dziesięć godzin zabawy. Owszem, jeśli lizało się ściany i klikało na wszystko, co popadnie. Rozgrywka z opisem mogła spokojnie zamknąć się w dwóch, trzech godzinach. Czy dzisiaj, trzydzieści lat po premierze, warto wracać do tej gry? Albo w ogóle ją poznać, jeśli nie mieliście z nią styczności w tamtym czasie? Powiem szczerze, że szału nie ma, ale wciąż można się skusić choćby ze względu na scenerię paryskiej opery i obfite dialogi, jeśli ktoś lubi się w nie wczytywać. Zatem decyzję, czy warto poświęcić czas upiorowi, pozostawiam wam. Do następnego razu. Czołem!